Wita was podmiot liryczny, moje przerośnięte ego. Jest nas dwóch, ja z moim najlepszym kolegą, czyli sobą. Jesteśmy przecież tą samą osobą, tyle że nie zawsze chcemy iść tą samą drogą. Buńczuczny check, butny check, buntowniczy check. Na same boskie cechy wypisany mam tu czek. Atawizmy, tak się tłumaczę z wszelkich swoich zboczeń. Nihilizmy egzystencjalne, gdy z prawej trasy zboczę pliczek życia zapisany od popełnianych wykroczeń. Wiem, nie spełniam warunków na bycie Bezosem, spełniam za to swe potrzeby. Strawa, spanie, seks, swawole, wszystko to skroplone sowicie starzonym alkoholem. Laphroaig lub Lagavulin, niech wali lizolem. Nie to co kiedyś, koncerniaki i tanie jabole. By dopełnić obrazu, dodaj fascynację futbolem, czyli 22 typa ugania się za balonem. Moje flow unosi mnie jak wypełnione wodorem. Wpływam w przestwór oceanu, grassu galeonem. Strumień świadomości jak u Sterne'a Tristram Shandy. Im kojarzy się tylko z napojem na lato trendy. Na książkę mówią „no thanks”, ja mówię „splendid”, choć nie czekają mnie z tego względu żadne względy. Od przeczytanej strony nie wypłacają dywidendy, mimo to w papier wpuszczam pędy. Oto me zapędy, o tempora, o mores. Czemu ludzie nie czytają? Za to chłopaków do wzięcia nałogowo oglądają. Kilka stronic tekstu osiąga status wyzwania. Czytać się nie opyla, czytanie gorsze od prania. Szybki quiz, jak myślisz, czemu zwą mnie Lennonem? Czy to bo widuję Lucy w sukni z diamentów zrobionej, gdy idę na spaca z pod językiem kartonem? Czy to bo mnie ktoś zajebie pod moim własnym domem, przygnieciony jak atlas nieboskłonem swoich problemów ogromem? Nie zaśpiewam ci balady jak Richie Lionel, za to dam te rapy, co zrywają z dachu papy, co pod strzechą chaty wyginają chłopom gnaty, co z komnaty graty i szmaty zmiotą jak granaty, co nawet łap serdaki i psu braty wyślę na roraty. Jestem szybki, ale nie w tych sprawach, język mam gig i także w tych sprawach. W głowie tylko pipki i bipki, opuszczam przerzuta szybki, puszczam Black Sabbath, Sweet Leaf. Odpala się spliff, całe życie w stylu Braga, jak rap uprawiam, łamię system jak mitnik uprawiałem też, czego zabrania ustawa, pif pif paf. Szeryf ustanawia nowe prawa, riff i raf. Kto wpuścił motłochu nawał, zolka pstrychi ma. Choć na chwilę świat naprawiam na łebach, rapu krak z gliszcza zostawiam po mnie same och i ach, och i ach, och i ach. L do E do N, od N do O N. Język ostry jak kajena, w głowie spokój, zen. Chcę przekraczać granice jak Sosabowski Ren. Cztery strony świata patrzę jak Big Ben, yes I can. Podziwiam nowe miejsca, które zobaczę, ubolewam nad tymi, co na swej liście nie odhaczę. Salto Angel, góry Smocze, czy choćby Bora Bora. Nieważna pora, nabijam kora i szaleję busola, więc odlatuję codziennie do Londynu jak apteka. W mojej prywatnej aptece płynie zieleni rzeka. Kolejne miejsca na mapie, wizytuję więc astralnie. Kluczewska sopka, Lofoty, Rapa Nui. Lubię też kameralnie, wystarczy działka na lasowcu, zwolenniczak NBA-owców, jezioro barwie coli.
I harców do woli, parę brosców, szczyptatowców. Nie chcę tu wieżowców, wolę patrzeć, jak powoli żuczek nasz, bo się gramoli. Myślę wtedy, czy osiągnąłem swoje imago. Moich ziomków w tym wieku już dopada lumbago. Nie schylam się, nie cofam, ja nie proroka. Jeśli rymą świętą tykwą, to znalazłeś proroka. Lepiej nie podążaj za mną, zbyt kręta ta droga. Pokątnie na świat zerka, myślisz, że ja nie mam kąta oka. Nie patrzę w tył, odgradzam się, przełom, cezura. Nigdy nie była mą mocną stroną autocenzura. Języka nie wyparzyłem, więc magistra robiłem w lat 8. Nieraz się sparzyłem, płynąc pod prąd jak łososie. Myśli taki chudy w uszach, że z jakimś grubym ktoś o mój losie. Nie chcę z nimi kisić się w tym sosie. L do E do N, od N do O N. Zrobi zdziwko jak na tablicy okresowej tlen. Mam ten gen, by nadawać cały dzień jak CNN. Odrzuć lamenty, to nie Jamka Katren.